Witam wszystkich bardzo serdecznie w Just Culture News, ja nazywam się Seth Donner. Pod koniec poprzedniego roku świat filmów o superbohaterach obiegła informacja, że Spider-Man wypada z Marvel Cinematic Universe, ponieważ Sony i Disney nie dogadali się w sprawie nowego porozumienia. Minęło trochę czasu i pod ogromnym naciskiem całego świata dwie wytwórnie jednak zawarły nowe porozumienie i dzięki temu już w następnym roku otrzymamy Spider-Man 3 w świecie MCU. Co więcej, postać pajęczaka może pojawić się w innych produkcjach Marvela, co też zawsze jest na wielki plus. Jednak co po tym Spider-Man 3? Czy Peter Parker w tym filmie pożegna się z tym światem? Czy może jednak wymyślą coś kompletnie nowego? Wygląda na to, że szef Sony Pictures ma pewien pomysł, co dalej. Co jakiś czas z pomocą Hollywood Reporter dochodzi do wielkiego spotkania siedmiu przedstawicieli największych wytwórni filmowych na świecie. Przy stole zobaczyliśmy takie osoby jak Alan Horn, przedstawiciel Disneya, Scott Stuber, przedstawiciel Netflixa, czy Tom Hoffman, czyli prezes Sony Pictures. I to właśnie na jego wypowiedziach się dzisiaj skupimy. Ogólnie cała siódemka rozmawiała o postępach technologicznych produkcji czy innych sprawach związanych z projektowaniem, kręceniem i publikowaniem wielkich filmów. W pewnym momencie oczywiście musiało się stać tak, że ktoś ruszył temat wielkiego uniwersum, jakim jest obecnie Marvel. Jednak cała rozmowa skupiła się nie na Iron Manie czy na Kapitanie, nawet nie na Avengers Endgame, tylko na postaci Spidermana, który ostatnio jest traktowany jak gorący ziemniak i przerzucany pomiędzy umowami i porozumieniami. Tom Hoffman powiedział, że podpisanie nowego porozumienia pomiędzy Disneyem a Sony to sytuacja trzy razy dobra. Dobra dla Marvel i ich rozrastającego się uniwersum, dobra dla Sony i ich uniwersum i oczywiście dobra dla fanów, którzy dalej mogą oglądać Petera Parkera w świecie MCU. Według niego zaprzestanie tej współpracy bardzo mocno osłabiłoby MCU, ale także postawiłoby Sony w kropce, ponieważ nikt by nie wiedział, jak dokładnie prowadzić jego postać bez jednego wspomnienia o Marvelu i przygodach z tym światem związanych. Tom zapytany wprost, czy po upływie nowej umowy będą dalsze rozmowy pomiędzy Sony a Marvelem, a on odpowiedział: mam nadzieję i będę osobiście na to bardzo nalegał. To ogromne zwycięstwo dla wszystkich, ale także dla nas, dla wytwórni, ponieważ możemy dalej realizować świetne pomysły, jakie mamy przygotowane na owe postacie. Nasza współpraca z Marvelem jest obfita i mam nadzieję, że będzie trwała jak najdłużej. Po tej wypowiedzi dodał, że informacje o przerwaniu umowy pomiędzy Sony a Disneyem pojawiły się w bardzo złym momencie, ponieważ już wtedy prowadzone były nowe rozmowy, a reakcja całego świata, która była ogromna, tylko stworzyła napięcie podczas nowych negocjacji. Wygląda więc na to, że już teraz planowane są dalsze losy Spidermana. Warto też dodać, że rozrastające się uniwersum Sony pochłonie w pewnym stopniu postać Petera Parkera, co pokazuje jego mocne powiązanie z Venomem i Morbiusem, które zadebiutują w kinach już w tym roku. Jednak w tym biznesie nic nie jest pewne, więc pozostaje nam mieć nadzieję na to, że Spider-Man dostanie dobrą historię, która będzie płynąć w świecie Sony, jak i w świecie Marvela. A wy chcecie dalszych losów Spider-Mana w MCU? Czy może warto jednak przenieść go do Sony i dać mu coś nowego? Dajcie nam znać w komentarzach. A po więcej takich szybkich newsów ze świata kina zapraszamy do zostawienia subskrypcji, jak i na nasze social media, do których link znajdziecie oczywiście w opisie.